Możesz mówić.
No, żałuję, że niepełnosprawny, że nie mogę wykonać to, co bym chciał, a mam duże wspomnienia i z nimi chciałbym pozostać do końca życia. Jest ze mną tutaj stary przyjaciół i opieram się o niego, życząc wszystkim znajomym, którzy się chcą ze mną jeszcze widzieć albo słyszeć, to się kłaniam serdecznie i chcę powiedzieć, że każda wiadomość jest dla mnie bardzo miła, że jeszcze mogę przekazać jakiekolwiek życzenia. Wszystkiego dobrego.